Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale przedstawię wam, jak szybko wbijać poziom w obecnym sezonie 8 rozdziału drugiego. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. Co do mojego kodu twórcy, to niestety, ale nadal są z nim niemałe problemy, w sensie z tym nowym kodem, dlatego na dniach pojawi się po prostu stara wstawka, tylko że z prawdopodobnie innym kodem. Więcej informacji na ten temat pojawi się jutro lub pojutrze na odcinku, tak więc obserwujcie kanał na bieżąco, a na pewno nie przegapicie informacji odnośnie mojego kodu twórcy. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka o tym, jak szybko wbijać poziom w nowym sezonie 8 rozdziału drugiego. Temat ten, czyli szybkie wbijanie poziomu, pojawia się praktycznie na każdym kanale z tematyką Fortnite'a od ostatnich kilku sezonów i wiem, że odcinki te są naprawdę bardzo chętnie oglądane. Dlatego dzisiaj, tak samo jak w poprzednim i jeszcze wcześniejszym sezonie, przychodzę dla was z moimi sposobami, jak szybko i skutecznie możecie wbijać poziom przez ten obecny, nowy sezon 8. Dodam jeszcze, że sposoby te działają przez cały sezon i nie pytajcie w komentarzu za tydzień, dwa lub miesiąc, czy sposób ten działa, bo na pewno te sposoby będą działały i mogą wam się przydać. Sam z jednego z nich korzystałem w poprzednim sezonie, dlatego szczerze mogę wam je spokojnie polecić. No a teraz przejdźmy już do pierwszego sposobu, jak szybko wbijać poziom w sezonie 8 rozdziału drugiego. Jest to nic innego jak wykonywanie każdego i to dosłownie każdego zadania, które każdy gracz może wykonać codziennie oraz tygodniowo w grze i które teraz możecie podglądnąć bezpośrednio w lobby, jak i podczas rozgrywki. W tym sezonie, jak i w prawie każdym przez ostatnie miesiące, był zmieniany format wykonywania zadań i tak też jest tutaj, ponieważ zadania te w grze znajdują się w specjalnej karcie o nazwie Karta Medali. To właśnie tam teraz są wyświetlane zadania i możemy tam znaleźć takie karty jak karta dnia, karta tygodnia oraz dodatkowe karty, które dają nam również niedużo, ale zawsze troszkę expa. Skupmy się na początku na tych pierwszych dwóch podstawowych, czyli karta dnia oraz karta tygodnia, które są dokładnie tymi samymi kartami zadań, które w grze są od ostatnich kilku miesięcy. No w sensie karta dnia odpowiada za te dzienne, proste zadania, za które dostajecie 17 tysięcy expa, a karta tygodnia jest z tygodniowymi zadaniami, które daje wam aż 65 tysięcy expa za jedno zadanie. Robiąc te dzienne zadania i licząc, że zrobicie każdego dnia 3 zadania, dostajecie aż 51 tysięcy expa, co w tydzień daje nam równowartość 357 tysięcy expa każdego tygodnia do końca sezonu. Dodatkowo, jeżeli policzymy sobie ilość dni, które zostały do końca tego sezonu, czyli 80, daje nam 4 miliony 105 tysięcy expa, oczywiście około i pod warunkiem, że wszystkie je wykonacie do końca. Jest to naprawdę ogromnie dużo, zwłaszcza że jeden cały poziom w grze Fortnite to koszt około 60 do 90 tysięcy expa, co daje nam spokojnie 30, 40 czy to nawet 50 poziomów w cały jeden sezon za zadania dzienne. Oczywiście jest to dobra opcja dla osób, które mało grają w Fortnite'a, ale chociaż raz dziennie wbijają do gry, żeby sprawdzić, co się dzieje i wykonają jakieś pojedyncze, dodatkowe Zadania. Poza tymi zadaniami w tamtym miejscu jest jeszcze kilka innych dodatkowych kart, które kolejno dają nam za jedno zadanie 12 tysięcy expa, no i później 14, 16, 18, no i na koniec dostajemy 20 tysięcy expa. W tym wszystkim jest ciekawe to, że żeby zrobić te zadania albo żeby je jakkolwiek zacząć, musicie najpierw znaleźć daną postać na mapie, a dopiero później w zakładce niżej dostajecie zadania. Trzeba wykonać dokładnie 5 zadań i za zrobienie wszystkich zadań z danej karty jesteśmy w stanie dostać 80 tysięcy expa, co spokojnie daje nam jeden, no maksymalnie te półtorej poziomu za każdą kartę. Licząc wszystkie karty, czyli 15, daje nam to dokładnie 1 200 000 expa, co jest naprawdę bardzo spoko opcją, a dodatkowo do tego wszystkiego w najbliższym czasie pojawi się kilkanaście tych kart. Wiemy to między innymi z tej samej zakładki, ponieważ dalej pojawiła się informacja, że niebawem będziemy mogli zobaczyć tam więcej postaci, co oznacza, że na mapie będzie więcej nowych NPC. Wykonując wszystkie zadania przez cały ten sezon, jesteśmy w stanie wbić lekko ponad 100 stopień, dodając do tego te zadania tygodniowe, ale przecież w tym filmie chodzi o szybkie wbijanie poziomu w tym sezonie. No więc tak, kolejnym sposobem, który wiem, że działa, ale nie wiem w ilu procentach jest skuteczny, to specjalna mapa na trybie kreatywnym, która po wejściu daje nam dostęp do specjalnego portalu. Po wejściu do portalu zostawiamy włączony komputer i tak przez całą noc lub też nawet podczas szkoły jesteśmy w stanie wbić kilka dodatkowych stopni na naszym koncie w grze Fortnite. Jest to spoko opcja i na 100% przyspieszy wasze robienie zadań w grze, ale jest to opcja dla osób, które bardziej nie grają wieczorem albo chodzą do szkoły i mogą zostawić odpalony komputer lub tam konsolę. Dodam też, tak jak już mówiłem chwilkę temu, że nie wiem, na ile sposób ten jest skuteczny, ale wydaje mi się, że warto chociaż jednego dnia zostawić włączony komputer i sprawdzić, co i jak. Ja sam nie zostawię go włączonego, ponieważ nie o to chodzi w wbijaniu poziomu w danym sezonie, ale wiem, że duża część osób chce go wbić jak najszybciej, a tak po prostu to przyspieszycie. Co więcej, jak zawsze co kilka tygodni Fortnite wprowadza jakieś dodatkowe kolejne wydarzenie, przy czym te nadchodzące to urodziny Fortnite'a, które też dają dość sporo expa za dodatkowe zadania. Jak ktoś jeszcze nie wie, to dokładnie 26 września w grze będzie obchodzona czwarta rocznica trybu Battle Royale, co spowoduje, że w grze będzie dużo nowych zadań, w których też pojawi się dodatkowy exp. Nie wiem niestety, ile go tam będzie, ponieważ informacja ta nie jest nam znana na tyle przedwcześnie, ale już po kolejnej aktualizacji za 2 tygodnie poznamy takie szczegóły na ten temat. Dodam tutaj jeszcze, że takim nawet jednym z lepszych sposobów na robienie jakichkolwiek zadań w tym sezonie jest po prostu granie z jednym, dwoma lub nawet trzema znajomymi i robienie tych zadań. A tylko dlatego, że nawet jeżeli wy nie macie dostępu do jakiegoś zadania i zrobi je ktoś za was, to wy automatycznie dostajecie expa za wykonanie tego zadania i nie musicie go robić ponownie. To znaczy, że nie musicie szukać tej postaci na naszej mapie samemu i możecie wykonać zadania z nim, a karta medali z postaciami sama będzie się wypełniała, a dodatkowo wy będziecie dostawać kolejne poziomy. Pamiętajcie oczywiście, że dodatkowo grając ze znajomym dostajecie więcej expa za robienie czegokolwiek, a tym bardziej z osobą, która ma już 100. stopień i boost do wbijania poziomu w grze. No i na koniec pozostaje dość ryzykowny, ale skuteczny w 100%, o ile w danym momencie jest jakiś dostępny i są to wszystkie Błędy na szybsze wbijanie poziomu w tym obecnym sezonie. Na chwilę obecną nie jestem w stanie wam powiedzieć co i jak, ponieważ nie ma żadnego takiego błędu, ale polecam sprawdzać te kanały, żeby dowiedzieć się o nowych błędach bezpośrednio z gry Fortnite. Na pewno w tym sezonie pojawi się jakiś błąd, który będziecie mogli wykorzystać, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, dowiemy się już niebawem po jakiejkolwiek nowej aktualizacji. A i jak coś, to na kanale niebawem też pojawi się pewnie jakiś odcinek z działającymi błędami, tak więc polecam subskrybować ten kanał, żeby nie przegapić takiego odcinka. Dodam jeszcze, że teraz na kanale live'y pojawiają się co drugi dzień, nie codziennie, ale czasami będą codziennie, tak więc również was tam zapraszam, ponieważ jest tam mnóstwo konkursów. Dodam jeszcze, że kolejna aktualizacja, która trafi do gry, czyli aktualizacja 18.10, powinna już na pewno wprowadzić jakiś błąd na expa, no ale to zależy tylko i wyłącznie od tego, czy Fortnite popełni jakiś błąd. Ja sam nie mogę wam tego zagwarantować, ponieważ Fortnite w ostatnim czasie ma o wiele mniej błędów, no ale sami zobaczycie w najbliższym czasie co i jak z tym tematem. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące tego, jak szybko wbijać poziom w obecnym sezonie 8 rozdziału 2. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych sposobach i który z nich według was jest najlepszy i najbardziej przydatny. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!